W dzisiejszym wydaniu Anthem H D, koniec z autorskimi oznaczeniami oraz kiedy się pojawi dżingiel z cymbałkami, nowy program w T V Box, nowy program w Dosyl T V, ostrzeżenie dla kanału Dimikisyt, głosowanie na wybranie nazwy programów w K M T V zakończone wyniki, T V siedem już wkrótce, problemy z internetem, co się stało z czaciorem? Witam w ósmym wydaniu N G dwadzieścia cztery, informacji z YouTube. Ja nazywam się Odron i zapraszam do oglądania. Anthem H D kończy z ograniczeniami wiekowymi, które zrobił sam właściciel Anthem H D. Od teraz nowym właścicielem owych będzie Zlawista, czyli telewizja, której właściciel zaufał. Teraz będą oznaczenia odkryte, a logo, czyli belka podczas programu została zastąpiona przez bardziej widoczną. Oprawa nazwana Cymbałki została zaplanowana na drugiego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pojawi się nowy program na T V Box H D, programy wirusowe, gdzie opowiadano będzie o wirusach, które powstały i dlaczego nie powinniśmy ich pobierać. Pierwszy odcinek już w sobotę albo w piątek. W Dosyl T V wystartuje nowy program, Poranny Wywiad, w którym właściciel robi wywiady z różnymi osobami, które na przykład trafiły liczbę w szczęśliwym trafie w grze jeden traf. Niedługo dowiemy się, komu zostanie udzielony pierwszy wywiad w tym programie. Kanał Dimikisyt dostał jeden ostrzeżenie od F A Premier League za zapowiedź meczu z fragmentu emisji Canal Plus Sport cztery H D. Złożony został sprzeciw, w którym jest wyraźnie napisane, że nie był świadomy tego, że może dostać ostrzeżenie i że nie zarabia na nagraniu. Sprzeciw został niestety odrzucony, a ostrzeżenie wygasa w styczniu dwa tysiące dwudziestego. Głosowanie na wybranie nazw programów w K M T V zakończone, a oto wyniki. Programem informacyjnym będzie Kaminfo, losowaniem gier liczbowych będzie Koto, a prognozą pogody będzie Pogoda. W głosowaniu zagłosowało pięć osób. Neongate dwukropek kreska ma w planach wystartowanie telewizji internetowej T V siedem, która będzie robiona na komputerze na programie Camtasia Studio osiem. Oprawa jest już prawie przygotowana, a programy w ramowce będą następujące: siedem Info, siedem Alert, Muzyczna siódemka. Program będzie robiony na cta kropka p l z względu na prawa autorskie, Pogoda, Discord Drama, news kropka p l. Program podobny do siedem Info, ale newsy będą brane tylko z internetu. Kontakt program będzie jedynie z newsami od widzów, żeby oddzielić newsy od właściciela i newsy od widzów. Można również przesyłać pomysły na programy na e-mail fabian dwa j dwa tysiące dziewięć małpa gmail kropka com. Kanał będzie na osobnym kanale pod nazwą T V siedem. Do okolic godziny czternasta trzydzieści miałem długą awarię internetu, a z powodu tego nie zrobiłem wcześniej tego wydania N G dwadzieścia cztery. Internet miał praktycznie zero M B uploadu oraz dwa M B downloadu. Jeśli ta sytuacja się powtórzy, to jak nie będzie filmów na N G T V, to się nie dziwcie. Na wszelki wypadek także robię czasami filmy na zapas. Czacior o godzinie siódmej piętnaście przeżywał kolejny atak, tym razem ze strony jednego z użytkowników, który pobanował trzy czwarte użytkowników czatu i botów, usunął wszystkie emoji i niektóre role oraz pozostawił to bez śladu. Na szczęście kanały nie zostały usunięte. Link do czaciora macie w opisie. To było na tyle. Wysyłajcie newsy w komentarzach. Do zobaczenia.